Witajcie, miłośnicy kolei. Dzisiaj jestem na stacji Rzeszów Zachodni. Dzisiaj tu będę dość dużo czasu, bo chcę sprawdzić, czy na tej stacji faktycznie jeździ dużo towarowych, a podobno właśnie jeździ ich tu dużo. Tu stoi sobie drezyna. Tam mamy jakiś hangar. Nie wiem, co w tym hangarze jest. No i no, czekamy na następny pociąg. Tam daleko w oddali jest gdzieś przejazd. O, nie wiem, czy to widać. Tam jest przejazd. No to czekamy na jakiś pociąg. Może to będzie towarowe, może osobowe, może Intercity, a może techniczny. Jakiś, o, na przykład ten odjedzie. Zobaczymy. Widzowie, jedzie kibelek. Z Lublina Głównego. A tam co za helikopter jakiś lata, czy co? A tam stanął. Tam stanął, to sobie podejdziemy tam. Czemu stanął w ogóle tak przy końcu peronu, a nie na przykład tu? Chyba nie wiem, ale no. Tak stanął, to niech tak sobie stoi. O, rusza. PN 57 AL 234. Pojechał tam sobie. Więc czekamy na następny pociąg. Jedzie następny Regio.
EN 63106. No to zielone. No i mamy odjazd. I ruszył. Więc czekamy teraz na następny pociąg. Widzowie, jedzie Intercity Kochanowski z Dartem. ED 161 011. No już zielone? Jeszcze nie. O, rusza. No, pojechał, więc czekamy na następny pociąg. Widzowie, wjechał pociąg osobowy do Lublina. Jest to ten sam kibelek, którego widzieliśmy wcześniej.
Pojechał. Więc czekamy teraz na następny pociąg. I tym pociągiem będzie Intercity Porta Moravica. Za chwilę tu powinien przelecieć. Jedzie, widzowie, Porta Moravica. EP 09023. Widzowie, zaraz tu wjedzie pociąg osobowy. A ja już nie jestem na stacji, a to dlatego, że już wracam, bo zimno jest strasznie. Ale jeszcze złapiemy teraz ten pociąg i tam jeszcze Mehoffera na tamtym o przejeździe w oddali. Czekamy, aż tu wjedzie pociąg do Dębicy. Przejazd już jest chyba zamknięty, więc zaraz tu będzie jechać. O, jedzie już. To będzie chyba koło nas przyjeżdżał, jak się nie mylę. Nie, on tu będzie. Dobra, to sobie przybliżymy.
EN 63102. No i widzowie, już idę tam na przejazd. Chyba że coś przy okazji tu jeszcze przejedzie. Widzowie, ja jestem już koło dworca. Wiem, że miałem być na przejeździe, ale już przyszedłem tutaj, bo teraz jeszcze idę do galerii. Jak wracaliśmy z Rzeszowa Zachodniego, a to jest w ogóle Rzeszów Centrum. Jak wracaliśmy, to właśnie przejechał towarowy z Eurosprinterem i kontenerami. No więc chociaż jeden towarowy się trafił. No, tam już daleko stoi Mehoffer, tego pewnie nie widać, ale bo tam światło się strasznie odbija, ale on tam stoi, tam stoi Mehoffer i jeszcze raz, dwa, trzy, trzy inne pociągi. Znaczy no w sumie to dużo innych pociągów tu jeszcze jest. SS-135, a właśnie maszynista do niego wsiadł. Pewnie zaraz sobie tu pojedzie przez Rzeszów Centrum. O, ruszy Mehoffer. Jakaś siódemka, tylko pytanie jaka. P07, P07, jakaś P07, 1037.
Wyjechał. Widzowie, w dzisiejszym odcinku to chyba już wszystko, chyba że coś jeszcze tam nagram na głównym, jak będę wsiadał do pociągu. Pa.